Cześć. Zapraszam Was na warsztaty Handheld. W moim dwudniowym module będziemy zajmować się współpracą operatora kamery z ekipą, z aktorami, z reżyserem, z autorem zdjęć, scenografią. Będziemy pracować ze swoim ciałem, no i szukać fajnych kadrów, rozwiązywać problemy, które się pojawiają w takiej pracy. Wpadajcie, będzie super. Będziemy sobie porządkować przestrzeń albo wprowadzać chaos. Będziemy się bawić tą przestrzenią, będziemy szukać takich miejsc, które będą ułatwiały robienie dobrych kadrów, które będą ułatwiały robienie potrzebnych kadrów. No i będziemy doprowadzać do tych sytuacji, w których aktorzy znajdują się w tych kadrach, bo to jest kluczowe, żeby doprowadzić do sytuacji, w której mamy szansę na dobrą fotografię. To jest ważne. Będziemy się poruszać w takim trójkącie aktor, kamera, światło i będziemy doprowadzać do takich sytuacji, w których zupełnie przypadkowo aktorzy lądują w takich miejscach, w których są odpowiednio oświetleni. Czasami chcesz czegoś spróbować, ale już w takiej robocie nie możesz. A to jest chyba fajna przestrzeń, żeby sobie zaeksperymentować.
Mhm.
Nawet żeby coś się nie udało. Nie? Zobaczyć, jak się szwenkuje na bardzo długim obiektywie. Albo jak się szwenkuje na bardzo szerokim obiektywie, bardzo blisko aktora. Ja zapomniałem jeszcze jedna ważna rzecz. A bezpieczeństwo, czyli jak się poruszać, to jest super ważne. No właśnie jak się poruszać, jak z tym ciałem reagować, nie? Bo to jest temat taki, jak ciało reaguje na zmęczenie, na ruch. To jest super ważne.
Mhm.
Co bym chciał, żeby ludzie wynieśli? No na pewno, żeby umieli pracować na planie. To jest kluczowe, bo praca szwenkiera jest bardzo specyficzna i fajnie byłoby... Ja się uczyłem metodą prób i błędów. Przyjąłem kilka trudnych lekcji, to też jest zawsze ciekawe.
Mhm.
Ale ta praca ma pewne zasady, ma pewne reguły. Fajnie byłoby je poznać w bezpiecznym środowisku, w bezpiecznej atmosferze.
A jedna rzecz, którą chciałbyś, żeby ludzie zabrali z tego warsztatu? Jedna.
Pewność siebie. Pewność, nie? Taka pewność, że wiem, co robię, że to działa tak, a to działa tak.
Przez doświadczenie chyba.
I spokój wewnętrzny.